Normalny chrześcijanin chce wzrastać i teraz na czym polega wzrost? Ktoś kiedyś powiedział, że o, przestałem wzrastać w twoim kościele, bo ty non-stop mówisz o Jezusie, o łasce, ja chcę jakby znać głębsze prawdy i dlatego poszłam tam, czy poszedłem tu. I teraz o co chodzi ze wzrostem chrześcijanina jako wierzącego? Otwórzmy Efezjan, 4 rozdział od 10, 11 wersetu. I on ustanowił jednych apostołami, drugich prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami i nauczycielami, aby przygotować świętych do dzieła posługiwania, do budowania ciała Chrystusowego. Więc <clears throat> apostołowie i te wszystkie inne służby służą ku temu, żeby świętych przygotować do posługiwania i do budowania ciała Chrystusowego, czyli od razu widzimy dwa cele. Pierwszy cel posługiwanie, że każdy z was, jeśli chcesz wzrastać, to powinieneś siebie szukać jakby powołanie dla siebie w Kościele, czym możesz służyć. Jeśli chcesz wzrastać, wybierz dziedzinę, w której chcesz służyć. Może w ulicznej ewangelizacji, może w sprzątaniu kościoła, może w pomaganiu biednym, może w montowaniu filmów na kościelny YouTube i tak dalej, tak dalej. Takich rzeczy jest mnóstwo i wystarczy przyjść do pastora i spytać i powiedzieć, to i to umiem robić, powiedz mi, w czym mogę służyć, prawda? Od tego okazuje się, od tego zaczyna się wzrost, kiedy my chcemy służyć. I druga część 12, do budowania ciała Chrystusowego. Ogólnie wzrost jest tam, gdzie my chcemy być częścią Kościoła, być widoczną częścią Kościoła. Czyli ciało Chrystusa to jest Kościół, co jest, Jezus nazwał Kościół swoim ciałem i ja chcę go budować, czyli wnosić coś, co służy ku rozwojowi Kościoła, nie ku temu, żeby go rozbijać poprzez plotki, poprzez odchodzenia, poprzez jakieś inne rzeczy, tylko ja służę w Kościele, ja chcę go budować. I tu się zaczyna wzrost. Wzrost nie zaczyna się tam, gdzie my będziemy poznawać jakieś nadzwyczajne mądrości. Wzrost jest tam, gdzie ty zaczynasz służyć i wpływać na rozwój Kościoła, a nie na jego upadek. Więc ci, <clears throat> którzy nie udało się służyć i działać na rozwój Kościoła. Można o takich ludziach powiedzieć, że egzaminu nie zaliczyli, egzaminu dojrzałości. I 13 werset. A w tym wszystkim, jakby służąc i szukając swojego powołania, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiaru w pełni Chrystusowej. Ważne w tym 12 i 13 wersecie jeszcze uszczególnić pewną rzecz. Powiem tak, nie wszyscy są powołani do tego, żeby realnie służyć, że służę, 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 tylko zacząłem od tego, że znajdź swoje miejsce do służby, żeby jakby swojego powołania, żeby pokazać coś na podstawie tego wersetu, bo przede wszystkim pierwsze podstawowe nasze powołanie to jest bycie Synem Bożym, bycie dzieckiem Bożym. To jest twoje powołanie, że fakt, że ty będąc dzieckiem Bożym, na przykład regularnie jesteś w Kościele, też przyczynia się ku rozwojowi Kościoła, ku jego budowaniu, dlatego że jak to działa? Działa to w ten sposób, że kiedy na przykład Kościół jest duży i taki przeciętny Polak przychodzi na nasze nabożeństwo, widzi masę ludzi uwielbiających Jezusa, on myśli, wow, to jest coś porządnego, tyle ludzi zaufało temu pastorowi, tyle ludzi zaufało, że przychodzą tutaj. Niestety jakby psychologia tłumu też tutaj ma znaczenie i o tym co nieco jakby tutaj możemy zobaczyć i zauważyć w tych fragmentach. I dalej, otóż to jest nasze główne powołanie, że jesteś powołany do życia wiecznego w Jezusie Chrystusie. To jest najważniejsze. Nawet ktoś mówi, ale ja nie czuję, żebym był powołany. Ja w ogóle ledwie zdążę ze swoim życiem i ledwie radzę sobie, żeby zrobić to i to, to jeszcze jakby służyć, to nie, to jakby i może się poczułeś załamany, się nie czuj załamany. Twoim głównym powołaniem jest bycie w Jezusie Chrystusie i już Twoja obecność buduje Kościół. I w tym powołaniu i w budowaniu, w byciu częścią ciała Chrystusowego, 13 werset mówi, aż dojdziemy wszyscy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, do męskiej doskonałości i dorośniemy do wymiaru w pełni Chrystusowej. I teraz jedność wiary i poznanie Syna Bożego, jako jedność wiary, czyli wszyscy członkowie Kościoła, wszyscy jak jeden mąż, Wierzymy podobnie. A jak podobnie? W jaki sposób i w co wierzymy? Tu jest napisane: i poznania Syna Bożego. Wszyscy dojdziemy do jedności wiary i poznania Syna Bożego, czyli wspólnie, jak jeden mąż, wszyscy wierzymy w Jezusa i pragniemy poznawać Jezusa, poznawać Jego miłość, Jego nadzwyczajne bogactwo łaski. Cały czas dążymy ku temu, żeby wspólnie poznawać. Wspólna wiara w poznawaniu Jezusa. 14 werset. Abyśmy już nie byli dziećmi miotanymi, unoszonymi lada wiatra nauki przez oszustwo ludzkie i przez podstęp prowadzący na bezdroże błędu. Apostoł Paweł mówi, będą różne nauki, które będą ciebie odciągać i mówią, i te nauki będą mówić, tam jest wzrost, tutaj jest wzrost, ale my już powiedzieliśmy, czym jest wzrost. I nie daj się miotać byle naukami, w których mniemasz, że osiągniesz wzrost. Wzrost jest w poznawaniu Jezusa Chrystusa i bycie w jedności ze swoim Kościołem. I w tej jedności wspólne poznawanie Jezusa. 15 werset. Lecz abyśmy, będąc szczerymi w miłości, wzrastali pod każdym względem w Niego, który jest głową w Chrystusa, z którego całe ciało, spojone, związane przez wszystkie wzajemne się zasilające stawy, według zgodnego z przeznaczeniem działania każdego poszczególnego członka, rośnie i buduje siebie samo w miłości. Non-stop jakby się przeplata ta myśl. Będąc w ciele, będąc członkiem ciała, będąc jednością z braćmi i siostrami, poznaj Jezusa. Sposób na wzrost. Bądź wierny w swoim kościele, bądź wierny, gdzie postawił Ciebie Bóg i razem z innymi braćmi i siostrami poznawaj Jezusa Chrystusa. To jest sposób na rozwój i wzrost. To jest droga dla nas, przygotowana droga, żebyśmy my wzrastali w Jezusie. Niech Cię Bóg błogosławi.